Boję się wody, boję się wielkich przestrzeni, ciemnych, małych pomieszczeń, robaków, różnych rzeczy. Natomiast chciałam się zmierzyć sama ze sobą i zobaczyć, czego się nie boję. I ten program właśnie pokazał mi, udział w tym programie, że boję się innych rzeczy niż myślałam.
Czego okazało się, że się nie bałaś?
No nie o wszystkich rzeczach mogę powiedzieć, bo to będą odsłaniały kolejne odcinki, no ale ten, który Państwo obejrzeliście dzisiaj, którego ja nie chciałam oglądać, no on był taki dosyć hardkorowy dla mnie. To, co było takie niezwykłe, to to, że okazało się, że jestem bardziej odważna niż myślałam. I to jest chyba taki dowód na to, że my postrzegamy często siebie w sposób przerysowany, czyli albo mamy za dużo kompleksów, albo myślimy o sobie częściej, że nie dalibyśmy rady, niż naprawdę byśmy nie dali rady. I to było takie dosyć zaskakujące, że po pierwsze rozpoznałam... Pa, kochanie! <laughs> Misia Koterski, pa! Po pierwsze rozpoznałam takie lęki, których nie znałam, no bo nigdy nie wchodziłam na skarpy i nie zastanawiałam się, czy mogę ze skarpy z 55 metrów rzucić się w przepaść, w ocean wzburzony na dole. Nie było w moim życiu takiej sytuacji, żebym się zastanawiała, czy chciałabym, czy potrafię. No i to było takie dosyć szokujące dla mnie. Cóż jeszcze? Nie chcę tak za dużo mówić. To jest takie trudne wycyrkulowanie teraz, ile powiedzieć, a ile zostawić widzom, bo jednak to, że dzisiaj ten odcinek pierwszy został odsłonięty, to uważam, że bardzo dużo ludziom już przed premierą, tydzień przed premierą przekazał. To już tak trochę iść do kina i znać finał tego filmu, więc... Natomiast ogólnie, tak powiem ogólnie, niezwykły ten udział w programie dla mnie. Doświadczenie, które zabieram naprawdę ze sobą na długie lata, jeśli nie do końca życia. Nie żałuję ostatecznie, że wzięłam udział i jeśli ktoś by mnie zapytał, czy wzięłabym jeszcze raz, powiedziałabym, że tak.